Witam serdecznie Państwa. Nazywam się Konrad Sobieski i będę miał przyjemność przedstawić Państwu dzisiejszy temat, jakim jest jak kupować akcje i ETF-y na platformie xStation 5. Szkolenie to będzie składało się co najmniej z kilku części. Przejdźmy zatem do pierwszej z nich. Pierwszą taką kwestią i umiejętnością w zasadzie, którą każdy inwestor powinien potrafić, każdy inwestor, który chciałby zainwestować swoje środki w różne instrumenty finansowe, jest odnalezienie odpowiedniego instrumentu przed daną inwestycją. Załóżmy hipotetycznie, że inwestor chciałby zainwestować w akcje spółki KGHM. W tym celu przenieśmy się do platformy xStation 5. I w lewym górnym rogu w oknie Market Watch, które się znajduje na platformie xStation 5, powinien on wśród zakładek, które odpowiadają za odpowiednią klasę danego instrumentu finansowego, odnaleźć zakładkę STC. Jest to skrót od Stocks, czyli od akcji. Po wyborze zakładki STC i wyborze grupy Stocks powinien on odnaleźć odpowiedni kraj. Oczywiście akcje spółki KGHM są notowane na polskiej giełdzie, więc w związku z tym powinien on przejść do kraju Polska. Wyświetli się lista wszystkich dostępnych spółek z danego kraju. Oczywiście można je posortować również alfabetycznie i należałoby odnaleźć odpowiednią spółkę, w tym wypadku spółkę KGHM, spośród całej listy. Jednakże istnieje szybszy sposób na znalezienie takiego instrumentu, mianowicie wykorzystanie specjalnej wyszukiwarki wbudowanej w platformę xStation 5. Ta wyszukiwarka znajduje się właśnie pod zakładkami, o których przed sekundką mówiliśmy. I wystarczy, że inwestor wpisze odpowiednią nazwę danych akcji, danej spółki, w tym wypadku będzie to spółka KGHM, i platforma xStation 5 wyświetli wszystkie wyniki skojarzone z tym hasłem, z tą spółką. Jak widać, pojawiły się dwa wyniki. Pierwszy wynik jest to instrument kgh.pl oznaczony etykietą STC. Drugi to instrument kgh.pl oznaczony etykietą STC CFD. Różnica pomiędzy tymi instrumentami jest następująca. Inwestor, który zainwestuje w instrument z etykietą STC, czyli będzie kupował on akcje spółki KGHM, faktycznie kupi prawdziwe akcje i stanie się akcjonariuszem tej spółki. Inwestor, który zainwestuje w instrument oznaczony etykietą STC CFD, będzie on inwestował w tak zwany instrument pochodny, w kontrakty CFD bazujące na akcjach spółki KGHM. Te instrumenty również również powiązane są z ceną akcji spółki KGHM, dają też w większości przypadków możliwość inwestowania na spadki, a co więcej, niektóre z nich wykorzystują niewielką dźwignię finansową, co przy takim samym zaangażowaniu kapitału jak w zwykły instrument, czyli w zwykłe akcje spółki KGHM, pozwoli na większe otwarcie nominalnej pozycji, nominalnej inwestycji. Istnieje również możliwość, że inwestor nie ma bliżej sprecyzowanego rynku i w zasadzie szuka inspiracji, w co mógłby on ewentualnie zainwestować. Z pomocą tutaj przychodzi też specjalna zakładka HOT, która znajduje się również w oknie Market Watch. Jest to zakładka, w której znajdują się instrumenty, które cieszą się największą popularnością wśród klientów XTB. Można tu znaleźć takie instrumenty jak kontrakty CFD na indeksy, kontrakty CFD na towary, akcje, czy też kontrakty CFD na akcje. Może być również możliwość, że inwestor chciałby zainwestować w jakiś konkretny sektor. Przykładowo wie, że chce zainwestować na giełdzie polskiej w sektor spółek, które zajmują się wydobywaniem. Do tego jest specjalne narzędzie, które również znajduje się w platformie xStation 5. Jest to narzędzie pod tytułem Skaner spółek i skaner ETF. Można je znaleźć w zakładce Analiza rynku i następnie w zakładce Skaner spółek inwestor może dokładnie określić parametry, o których przed chwileczką powiedzieliśmy. Czyli w tym wypadku powinien on wybrać kraj Polska, następnie branżę, która jest związana z wydobyciem i platforma xStation 5 wyświetli wszystkie spółki powiązane z tą branżą, spółki z giełdy polskiej, w które dany inwestor mógłby zainwestować. To samo dotyczy skanera ETF, gdyż zarówno akcje i ETF-y są z tej samej grupy instrumentów, czyli tak zwanej grupy instrumentów rynku zorganizowanego. I w skanerze ETF załóżmy, że inwestor chciałby znaleźć jakiś ETF z Europy, który w swojej budowie, w swoim portfelu zawiera przykładowo akcje. Wówczas również po ustaleniu dwóch podstawowych parametrów xStation 5 wyświetli całą listę dostępnych ETF-ów oraz ETF-ów CFD jako potencjalnych rynków do inwestycji dla danego inwestora. Oczywiście zarówno skaner spółek, jak i skaner ETF zawierają w sobie dużo więcej opcji, dużo więcej możliwości filtracji danych spółek. Natomiast te kwestie są już uzależnione od inwestora i to on powinien sobie odpowiednie warunki wyświetlania tych spółek ustalić. Istnieje również możliwość, że część z Państwa nie będzie widziała oferty akcji spółek polskich. W takim wypadku nie jest to większym problemem, wystarczy sobie taki dostęp do oferty spółek polskich aktywować. Robi się to z poziomu pokoju inwestora. W tym momencie pokażę Państwu dokładną instrukcję, którą również można znaleźć na platformie xStation 5. Wystarczy przenieść się do zakładki Edukacja, następnie materiały edukacyjne i podstawy inwestowania. I ostatnie wideo po prawej stronie pokazuje dokładnie, jak szybko i prosto można dodać polskie akcje do oferty instrumentów wyświetlanych w platformie xStation 5. W momencie, jak inwestor odnajdzie odpowiedni instrument, przykładowo akcje spółki KGHM, powinien on zapoznać się również z podstawowymi informacjami. Jeżeli już je zna, to również warto z nimi się zapoznać, bo być może pojawią się jakieś dodatkowe informacje, o których wcześniej nie wiedział. W tym celu po wyszukaniu już odpowiedniego instrumentu powinien on kliknąć w specjalną ikonę oznaczoną literką I w kółeczku, czyli w ikonę, która odpowiada za informację o instrumencie. Wyświetli się specjalne okno, które będzie zawierało takie informacje. To okno zostało podzielone na trzy zakładki i postaram się Państwu w dosyć prosty sposób przybliżyć takie podstawowe informacje, które inwestor może z tego tytułu uzyskać. W pierwszej zakładce przede wszystkim inwestora powinna interesować informacja na temat klasy aktywów. Jak widać, obecnie ten instrument są to prawdziwe akcje. Jeżeli inwestor się pomyli i wybierze instrument z etykietą STC CFD, w tej klasie aktywów będzie miał wyświetlone akcje CFD. Z innych ważnych informacji jest również informacja na temat minimalnej wartości zlecenia. Jest to o tyle istotne, ponieważ ta minimalna wartość zlecenia w przypadku inwestowania w spółki polskie jest na poziomie 500 zł. Czyli inwestor kupujący akcje może złożyć zlecenie na minimum 500 zł. Jest to minimalna wartość, za jaką może on nabyć akcje na rynku polskim. W przypadku, jak już nabędzie akcje i będzie chciał się ich pozbyć, chociażby częściowo, bo wydarzą się jakieś odpowiednie warunki na rynku, wówczas ten limit nie obowiązuje i może on już pozbyć się dowolnej ilości akcji. Oprócz tych informacji można również tutaj znaleźć specjalny numer ISIN, który jest przypisany do konkretnego papieru wartościowego. Można również zobaczyć, gdzie dana spółka jest notowana, czyli widzimy, że jest to giełda warszawska. Oraz bardzo istotną informacją są również godziny handlu.
Godziny handlu są wyświetlane w przypadku spółek polskich, są notowane w godzinach między godziną 9 a 16:50. Ważna tutaj jest kwestia taka, że w tych godzinach inwestor może zawierać transakcje, nie może zawierać w fazie przed otwarciem, w fazie przed zamknięciem, czy też na tak zwanej dogrywce. W XTB dostępna jest tylko i wyłącznie faza notowań ciągłych, czyli w przypadku spółek polskich będzie to od godziny 9 do 16:50, w przypadku ETF-ów polskich będzie to od 9:05 do 16:50. Kolejną zakładką, o której chciałbym powiedzieć, jest zakładka dane rynkowe. Tutaj znajduje się wiele ciekawych statystyk, między innymi wskaźników giełdowych, takich jak kapitalizacja rynkowa, cena do zysku czy wskaźnik zadłużenia kapitału własnego. Oczywiście inwestorzy, którzy korzystają z tego typu wskaźników, mogą w dosyć szybki, prosty sposób poznać ich wartość i na podstawie tego określić kondycję finansową danej spółki. W ostatniej zakładce wyniki, oprócz zachowania się kursu danej spółki, oprócz właśnie zmian procentowych, jakie miały miejsce w ostatnim czasie, inwestor ma bardzo, bardzo ważną informację na temat dywidend. Mianowicie w kolumnie dywidenda widzi on kwotę brutto dywidendy, która będzie wypłacona bądź już była wypłacona, ponieważ wyświetlają się tutaj informacje na temat przyszłych dywidend oraz na temat dywidend, które już miały miejsce w przeszłości. I ta kwota brutto pomnożona przez ilość akcji bądź też przez ilość jednostek, bo oczywiście dywidendy również dotyczą grupy instrumentów związanych z ETF-ami, jeżeli taki ETF zawiera w swoim portfelu spółki, spowoduje jak gdyby wyliczenie dywidendy brutto, którą inwestor może się spodziewać. Kolejną kolumną, o której chciałbym powiedzieć, jest kolumna Pay Date. Jest to również kolumna, która jest bardzo istotna, ponieważ pokazuje ona datę, w którym dywidenda zostanie zaksięgowana na rachunku danego inwestora. Warto również tutaj powiedzieć, że ta dywidenda jest księgowana w formie netto, czyli jest to dywidenda potrącona o podatek u źródła. Oczywiście wysokość podatku uzależniona jest od kraju rejestracji danej spółki. I ostatnią informacją, która również jest bardzo istotna z punktu widzenia inwestora inwestującego w akcje czy też ETF-y, jest kolumna zatytułowana ex-date. Ex-date jest to pierwszy dzień notowań bez prawa do dywidendy. Zatem inwestor, który chciałby wziąć udział w dywidendzie, otrzymać ją, mieć prawo do jej otrzymania, powinien nabyć on akcję przed tym dniem. Jeżeli nabędzie w tym dniu, czyli w tym wypadku 18 czerwca 2021 roku, to wówczas ta dywidenda nie będzie już mu przysługiwała.
Inwestorzy z kolei, którzy nabędą te akcje wcześniej, aby otrzymać prawo do uzyskania tej dywidendy, mogą również już w tym dniu sprzedać akcje, ponieważ jest to pierwszy dzień notowań bez prawa do dywidendy, zatem ci inwestorzy nadal utrzymają te prawo i prawo do otrzymania dywidendy i tą dywidendę otrzymają. Bardzo podobnie sytuacja wygląda w przypadku kontraktów CFD na akcje bądź na ETF-y, ponieważ inwestor, który handluje w tego typu grupy instrumentów, czyli w kontrakty CFD na akcje bądź ETF-y, również bierze udział poniekąd w tej dywidendzie, ponieważ otrzymuje on ekwiwalent dywidendy pomniejszony o opłatę od ekwiwalentu dywidendy. Inwestorzy bardzo często, wykorzystując dywidendy, starają się określić, kiedy te dywidendy mogą być wypłacane i na jakich spółkach. Z pomocą tutaj spieszy również specjalny kalendarz, który jest wbudowany w platformę xStation 5, mianowicie kalendarz dywidend. Aby do niego przejść, należy wybrać zakładkę kalendarz, następnie dywidend i wówczas inwestor może w dosyć prosty sposób określić, jakie dywidendy będą wypłacane w najbliższym czasie na określonych spółkach. Kalendarz jest bardzo tutaj intuicyjnie skonstruowany. Można wybrać okres, można wybrać kraj, a co więcej, można również określić rodzaj instrumentu, czy mają być to akcje, czy kontrakty CFD na akcje. Drugim rodzajem kalendarza jest kalendarz ekonomiczny, który również jest bardzo często wykorzystywany przez inwestorów, nie tylko tych, którzy inwestują w akcje czy też ETF-y, ale również inwestorów tych, którzy korzystają z innych instrumentów, jak na przykład kontrakty CFD. Za pomocą tego kalendarza można dokładnie określić, kiedy w najbliższym czasie pojawiają się jakieś bardzo ważne publikacje makroekonomiczne, bardzo ważne wydarzenia, które potencjalnie mogą mieć wpływ na rynki instrumentów, które inwestor w danym momencie już posiada w swoim portfelu, bądź które dopiero zamierza nabyć. Dziękuję za uwagę.